Cześć, witajcie w nowym vlogu. Wczoraj było 30,5 stopnia, dzisiaj jest 16,5, w porywach 17, także jak ktoś jest meteopatą, współczuję, bo na pewno się to odbija na nim. Spadek temperatury, ochłodzenie, po prostu krótki rękaw dzisiaj odpada, klapki, sandały odpadają, mokro, także no jest kiepsko. Ale wychodzimy za chwilę. Pokażę Wam teraz, że przygotowujemy, właściwie Marek przygotował lemoniadę, kolejny fajny przepis na lemoniadę, ale zanim to balkonowo. Oczywiście wszystko jest złożone, bo naprawdę wczoraj już wieczorem, dzisiaj nad ranem i no właściwie do południa teraz leje i pada. A tu proszę, zestaw kwiatów. Mówiłam Wam we vlogu wakacyjnym, że te kwiaty naprawdę ładnie się trzymają. Babcia Basia podcięła tutaj te wyschnięte listki palmy. Tutaj są te dwie, które też nawet. Oczywiście, że ich nie wyrzucę, bo ładnie wyglądają. Lawenda już przekwitła. Przesadziłam sobie bluszcz, bo miałam trzy takie mniejsze bluszczyki. No i wsadziłam je do jednej donicy. Tu bukszpan, który jeszcze jest od świąt wielkanocnych, także też przesadzony i fajnie się trzyma. No i pelargonie od babci Basi. Wiecie, że też postanowiłam je po prostu rozdzielić, bo były w jednej donicy. Jak pachną ślicznie. I kwitną. Nawet tu zobaczcie, kolejne pąki i gdzieś tutaj też pochowane. Także jeszcze pelargonia będzie cieszyła oko. No i tak się to prezentuje. Taki kącik kwiatowy. A skrzydło kwiat też niczego sobie. Jak już będzie robiło się coraz zimniej i pojawią się takie bardzo chłodne dni, to przesadzę go i wezmę do domu na jesień, zimę. No i teraz idziemy do Marka. Mówiłam Wam o tej lemoniadzie, którą robi.
O.
Proszę, prestiżowo, Marek. No i co ty tutaj kombinujesz znowu?
Słuchajcie, ja powiem tak, że wygląda to obłędnie.
Pokaż, o wow, ale teraz te płatki ładnie się mienią. No a zdradzisz nam sekret tutaj składnikowy?
Słuchajcie, ja wam zdradzę częściowo sekret, jak to zrobić, to zapraszam na TikToka marzenaimarek.yt.
Mhm.
I to ja to nazwałem prestiżowa lemoniada, chociaż z prestiżem się średnio kojarzy, pomimo tego, że tu jest prawdziwe 24-karatowe złoto jadalne, płatki, ale powiem wam, że cena takiego płatka, już wam pokażę jakiego.
A pokaż nam. A ja Wam przy okazji jeszcze pokażę tutaj taki, no to nie jest wywar, no to jest kwiat hibiskusa, rumianek zalany, nie?
Nie, to jest tak, słuchajcie, zimną wodą. Pamiętacie, jak robiłem tą kawę cold brew? To dokładnie ta sama technologia, czyli Zimną wodą.
Tak. Parzenie w zimnej wodzie, nie?
No to, słuchajcie, ktoś napisał komentarz, że to jest macerowanie. Jak ja sprawdzałem macerowanie tego, trochę inaczej wygląda, ale dobra, niech będzie. Czyli teraz to tak zostanie włożone do lodówki.
A po resztę wpadajcie na TikToka.
Tak, ale ja wam jeszcze pokażę płatki złota.
<laughs> A pokaż to złoto, bo jestem ciekawa właśnie.
Słuchajcie, 7 zł kosztuje taki płatek złota. To jest bardzo delikatne, więc to jest tak zapakowane.
Mhm. Przełożone takimi karteczkami, takim Aha.
O. I to jest, słuchajcie, prawdziwe złoto, które można jeść.
Wow. I to można używać do różnych potraw.
To jest tak cieniutkie, że jakbym dotknął, od razu się przyklei do palca.
Jedliśmy złotą kiełbasę, nie?
Tak, słuchajcie, także takim złotem można opakować praktycznie wszystko.
Ale... I ozdobić, nie?
No, no.
No na przykład zobaczcie, jak tutaj teraz to złoto wygląda.
Jak się zamiesza, bo to jest leciutkie.
Wypłynęło. Aha, no bo ty zamieszasz. Bo ja chciałam pokazać właśnie, jak wygląda na powierzchni, nie?
A, to za chwilę zobaczycie.
O, zobaczcie, no już nawet. I tak to wygląda.
I to można...
Oczywiście to nie ma smaku, zapachu w ogóle.
Nie, to jest bezsmakowe, bezzapachowe, ale efekt cieszy oko, no.
No, to tylko daje taki efekt, wiecie. No i smaczna jest nawet, że tak powiem to.
Ale ta lemoniada, no powiedzmy, że lemoniada jest rewelacyjny, ma rewelacyjny smak według mnie.
I do tego jest zdrowa, słodzona miodem, także i w ogóle już zdradziłeś cały przepis.
Ale jakie proporcje, co jak.
A, jeszcze proporcje, no dobra.
No.
A my zbieramy się i parasole w dłoń. Proszę, pokażę Wam bazę jednego z królików. Nasza sypialnia. Moment. Nie wiem, czy to się uda, bo wiecie, najpierw to musimy logistycznie... Ja się muszę ułożyć. O, widać łapki. No i proszę. Tak to mniej więcej, czekajcie, wygląda. Może mi się uda go nawet tu przybliżyć do Was. A nie, to już jest Max. Cześć, George. No. Muszę cię pokazać. <laughs> Wiecie, on jak co rano otwieramy klatkę, to po prostu on jakby, no, ma tylko jeden kierunek. Szybko zaiwania tutaj do sypialni, pod łóżko i tu przebywa. No tak, o tobie mówię. I dopiero po prostu musimy go stąd, no, wygonić, żeby wrócił do klatki. O, coś zaswędziało. Proszę bardzo. Nie ma, jeszcze nie idę. George, idź do przyjaciela. Rubcio czeka. No, to ja jestem. A jak tu się go próbuje, to on atakuje, wiecie? <laughs> No, no dobra. Chyba się nami nie przejął. <laughs> Tak, na marginesie napiszcie mi w komentarzach, czy jeżeli macie zwierzęta, które mają taką swobodę poruszania się po mieszkaniu, czy one też mają u Was jakieś takie swoje miejsca poza swoim domkiem?
Do których chętnie chodzą i tam przebywają. W naszym przypadku to jest oczywiście mowa tylko o tym króliku, ponieważ Rupert, ten czarny, no on ma tylko swoją taką bezpieczną przestrzeń i jest tylko tam, gdzie czuje się bezpieczny, czyli klatka i kocyk przed klatą. Ale George, on jest odważny i chodzi wszędzie, ale tu ma tak sobie upodobał, bo może jeszcze korzystać z łóżka u Michasi, pod łóżka u Michasi, ale tu woli. Także jak ma taką opcję, to tylko tu wędruje. Oczywiście minusem jest to, że potem tam jest pełno sierści. Na szczęście nie robi tam bobów, ale chyba raz się zsiurał. Także no wiadomo, trzeba to potem posprzątać. Ja wjeżdżam odkurzaczem, na szczęście mam takie odkurzacze, że tam dojdzie i mi posprząta tę sierść, no ale <laughs> jest jak jest. I oczywiście zawsze jak wychodzimy, to George musi wrócić do klatki. No ale problem z, wiecie, zapędzeniem go do klatki polega na tym, że po prostu nie jesteśmy w stanie, rękami nie dosięgniemy, tak należąco jak widzieliście. Także służy nam do tego miotła. Bierzemy miotłę i tą miotłą zaiwaniamy pod łóżkiem i wtedy George z niechęcią, ale idzie do klaty i my możemy wyjść z domu bezpiecznie. Dobra, także tyle. Piszcie w komentarzach, jak tam wasze zwierzaki. I krótki kosmetyczny haul zakupowy. Po przyjeździe z wakacji koniecznie muszę zabrać się za taki szampon, czyli ten do blondu, który zapobiega takiemu żółknięciu włosów. Postanowiłam tym razem spróbować w takiej marki. W Hebe znalazłam, także zobaczymy, czy jest fajna, jak się sprawdzi. Kolejna rzecz to maseczki. Koreańskie maseczki ostatnio bardzo je takie lubię. Ta jest lawendowa, taka wygładzająca, uspokajająca, relaksująca. Natomiast ta jest rozświetlająca. Tutaj mam z Korei taki japoński produkt, to jest odżywka do włosów. Polecała mi ją pani w Hebe, także stwierdziłam, że spróbuję. Podobno ma bardzo fajnie wygładzać włosy i nabłyszczać je bez efektu obciążenia, co jest dla mnie bardzo ważne, bo nie lubię masek takich odżywek, które po prostu obciążają włosy, bo ja mam strasznie przetłuszczające się. Tutaj takie masełko do rąk, bardzo fajne z Flosleka. No i dawno nie używałam i stwierdziłam, że muszę sobie kupić konturówkę do ust. Czekajcie, to jest akurat z Catrice. Jaki to jest tu numerek? Zaraz może znajdę, a może i nie. Ale widzicie, taki nude, powiedzmy sobie. Zobaczę, jak mi się sprawdzi, bo ostatnio, no dawno temu używałam. Także taki krótki haul kosmetyczny. A, tutaj To na mnie czeka. Biorę się do pracy, muszę dzisiaj wyczyścić sofę. Szmatki takie nawilżone ściereczki do skóry, sprawdzone u nas, używam ich też bardzo często. Po wakacjach teraz muszę zabrać się za sofę i trochę ją też odświeżyć, po prostu przeczyścić. No, to do roboty. Przyszedł czas na czyszczenie zmywarki, także płyn już jest gotowy. Muszę jeszcze opróżnić, umyć najpierw naczynia, opróżnić i nastawić zmywarkę, ale jesteśmy w trakcie czyszczenia pralki. I zobaczcie, co mi Marek przyniósł. Opróżnił. Boże, co ty opróżniłeś? Filtr. Oh no. Tu jest jakiś pierścionek. Znaczy to jest, Michasia to miała. A tu, ja nie wiem po prostu, napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie, że te szmatki do prania, które mają niby zapobiegać farbowaniu, też się tak wplątują.
Ale jak one mogą przejść tam?
No ja rozumiem, że są takie elementy, czyli po prostu, no wiecie, z prania różne.
Nie, no to rozumiem, ale jak takie coś? Popatrzcie, jakie tam muszą być otwory.
Nie wiem, nie mieliśmy dotychczas tego, no.
Nie, ja to miałem.
Ja sobie nie przypominam, żeby w starej pralce były takie rzeczy.
Wiesz co, w tej starej, całkiem starej to nie wiem, ale w tej nowszej już na pewno nie było.
No.
Ale w Samsungach nie wiem, może są jakieś tak potężne dziury gdzieś tam, że ta woda i to wszystko wychodzi.
Dobra, ja rozumiem, że nie wiem, jakiś pieniążek drobne, wiecie, 2 grosze.
No ale to też.
Ale taka szmatka i one się splątały.
<laughs> I to nie jedna. Tu jest akurat jedna. A to nie jest nawet... No, jedna. Ale kiedyś było tak, że było więcej szmatek.
Nie, to jest jedna, faktycznie.
Ale co najlepsze, słuchajcie, tam jest pełno piasku w tej pompie teraz. I to muszę przepłukać.
Co? A to piasek to wiadomo skąd, z wakacyjnych plażowań. Powiem wam, że jestem bardzo zadziwiona tą pralką. I mam tu taki proszek czyszczący. Pierwszy raz będę czyściła tę pralkę, szczerze powiem. Ale może to coś pomoże. Cały proszek, co się cało wsypuje? Tak. Także, bo wiecie, pralka wariowała i w trakcie ostatniego właściwie prania <clears throat> zatrzymywała się, no i wyświetlał się komunikat usuwanie detergentu. Nadmiaru detergentu, czy usuwanie detergentu, jakoś tak. No i wiecie, ja przychodziłam, jak gdyby potwierdzałam ten komunikat i wznawiałam dalej pranie, program.
No bo to tak jest właśnie.
No i tak już w dwóch praniach nam się pojawiło i mówię, nie, musimy to wyczyścić. Po prostu kupiłam ten proszek, ale nie wiem.
Znaczy ja wam powiem tak, że błędem według mnie jest to, czemu ten komunikat to nie jest wyczyść filtr, tylko zbieranie piany. Czy detergenty.
Nie, to jest usuwanie nadmiaru detergentu, o jakoś tak.
No to już chore. No. Także ja uważam, że powinno być wyczyść filtr. No moja wina, że nie czyściłem go może jeszcze tak ostatnio, bo ostatnio był czyszczony jak jeszcze, wiecie, do szkoły się chodziło.
No ale... No dobra, ale no, żeby też matki, także...
Ale sam fakt, że takie szmaty przechodzą. Ja nurkuję i czyszczę.
Marek nurkuje i czyści. Ja wam pokażę, jak ja mam piękne paznokcie. Dwa mi się ostały. Widać to?
Że mi się ostały dwa paznokcie pomalowane przez Hanię, bo dzisiaj byliśmy u moich rodziców. Spotkaliśmy się tam z obydwoje, czyli plus dwójka, <laughs> obyczworo. Także takie mam fajne paznokcie. Szkoda, że tylko dwa, ale wiecie, to już było na koniec. A poza tym to ważniejsza była zabawa niż czekanie, aż paznokcie się wysuszą. Także skończyło się na dwóch. Fajnie było, wesoło. No i co? Czas wracać teraz. Biorę się za montaż, a Marek, zobaczcie.
Marek leży.
<laughs> To na razie. Ja właśnie rozpakowuję zmywarkę, wiecie? I muszę przyznać, że moja akcja mycia zmywarki, czyszczenia jej, tak jak wam pokazywałam, w ogóle się nie udała. Ponieważ zgodnie z instrukcją włożyłam sobie ten płyn czyszczący, oczywiście po odklejeniu naklejki, nakrętką ku dołowi na ostatni poziom, najniższy. No ale wiecie, położyłam go tak luźno. No i po otwarciu zmywarki już po cyklu mycia okazało się, że jakby ten pojemnik się odwrócił do góry nogami i po prostu cały płyn został w środku. Masakra.
Ale nie wiadomo, ja już myślałem.
On się chyba wymieszał z wodą, także
Ja już, słuchajcie, myślałem, momencik, przejmę kamerkę. Ja już myślałem, że to się opróżniło.
w dobrych rękach.
Jak było puste, to wtedy się odwrócił, bo by lekki się napełnił wodą. Ale dobra, jest zmywarka umyta, pachnąca i w ogóle cudowna.
Nie no. Właśnie tego nie jestem pewna, czy jest umyta.
Czemu? No pachnie.
No bo tak no, do końca <laughs> nie wiem, czy ten płyn się wylał, czy zadziałał i umył. Tu jest miszmasz, jak widzicie, ale przygotowuję wszystko, żeby nagrywać na kanał i też kanał <laughs> Gotujemy, ale TikToka, bo wróciliśmy do domu i wracamy jakby do tego nagrywania typu, wiecie, przepisów, ale takich przepisów tu robionych w domu, przepisów na coś.
Koniec wakacji.
Dzisiaj mamy dużo zieleniny, zobaczcie, szpinak, roszponka, kiełki groszku, tu już pozwoliłam sobie poczęstować króliczki, pomidorki, papryka i do pysznej sałatki z tego będzie sos. No i teraz sos à la vinaigrette, sos typu sos do sałatki.
To jest sos a la Marzena i Marek.
No właśnie, a la nasz sos, także jak chcecie ten przepis zobaczyć, to koniecznie wpadajcie na TikToka.
Ale ja chciałem tu jedną rzecz powiedzieć, że inspiracją tego sosu jest dla nas pobyt w hotelu, bo tam taki sos robili do śniadania zawsze i też z taką zieleniną go jadłem.
Tak? Tak, na śniadania był.
Potem go już nie było w drugim tygodniu, bo się zmieniało menu niby co tydzień, ale sos był tak rewelacyjny, powiem wam, że tak ryło mózg, no ale nie chcieli zdradzić do końca, jak go robią, więc myśmy go odtworzyli po naszemu, ale też jest bardzo dobra, czyli myśmy. Tym razem to Marzena i dlatego Marzena będzie nagrywała ten materiał, a nie ja, także no.
Także jeżeli lubicie takie sosy, ja wam powiem szczerze, ja za takimi sosami nie przepadam.
Ale ty go jadłaś?
Tak, ja go próbowałam, aczkolwiek ja nie lubię tego typu sosów, bo na przykład ja nie lubię tego typu musztardy, nie? Ona jest, ta francuska jest specyficzna, no właśnie tutaj ta gorczyca. Także,
Ale sos jest bardzo dobry, uwierzcie mi.
aczkolwiek ta jest łagodna, bo może, wiesz, być też na ostro.
Nie, ten sos był też łagodny w hotelu, także wpadajcie na kanał TikTok Marzena i Marek i ty, nagotujemy i tam zobaczycie na pewno, no na TikToku już jest, a na tym też będzie lada dzień. Pyszny sos na bazie musztardy francuskiej.
Tak, bo ja wam powiem, że często w daniach to właśnie czasami robi taką, tak, daje ten smak jakiś po prostu no, niuans, nie?
Ten smak. Taka pierdoła, którą by się w życiu nie pomyślało.
Że tak, coś, a tu dodany jest gałka muszkatołowa, a tutaj dodane jest no jakaś taka, wiecie, szczypta czegoś i właśnie daje ten smak tej potrawie. No zobaczymy. Tak jak mówię, co kto lubi i co kto woli, także zabieramy się i powoli myślimy o urodzinach, o urodzinach. I oczywiście co? Pojawia się dylemat. Prezent, prezent. Wiecie, bo Michasia ma urodziny niedługo, podpytuję ją, co byś chciała na prezent? Jaki byś chciała prezent? Nie, on, nie wiem, nic, nic.
Ona ma ten sam problem co ja.
No właśnie. Więc naprawdę, burza mózgów, piszcie w komentarzach, jakie wy macie pomysły. Co taka dwunastolatka, co by jej się mogło spodobać? Jakiś gadżecik, coś takiego. Może Marek coś?
Znaczy ja wam powiem tak, jeszcze parę lat wstecz to nie było problemu, bo to były tak, albo klocki Lego, bo lalek to tak nie, ale klocki Lego to był standard, nie?
Tak, to już kiedyś mówiliśmy o tym.
To zawsze było i to zawsze był, że tak powiem, trafiony prezent. A teraz to jest tak jak ze mną. Jak mnie się ktoś pyta, co ja chcę na prezent, to ja mówię krótko, nie wiem, bo jak sam miałbym sobie zrobić prezent, to ja nie wiem, co ja bym chciał. I przy tym zostańmy.
Tak, a jeszcze wam powiem, dodatkową trudnością jest to, że w tym wieku to często, no wiecie, nastolatek ma bardzo zmienne jakby, <laughs> jak to, zainteresowania, nie? A to interesuje się tym, a po chwili mu to zainteresowanie mija i stwierdza, o, to by było fajne, nie? Także, no, kolejny taki dylemat i problem, ale taki problem to nie problem, poradzimy sobie z nim. Ogarniamy się, dziękujemy wam za oglądanie vloga, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym.